Spróbuj napędzać. Nie, na środku siedź, na środku. Tam gdzie byłeś, no.
Ale nie mogę pusznąć.
Co ty robisz?
Próbuję nacelować.
<laughs> Dobra, to jest z górki, to przejedziemy kawałek z górki. Co? Ty, no nie, no ja się nie zatrzymuję, to jest taka górka, stary. Taka prędkość, taka prędkość.
<laughs> Jak tam podskakuje.
Opie, to jest bez kitu, jaka tu góra jest. Jeszcze się trzymam drogi, jeszcze prędkości nie straciłem. Ło, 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 na dwóch kołach jechałem. Ło! Lecę! O kurde, słup! Oj, coś straciliśmy. Dobra, zatrzymałem się już.
Tam już nie ma co stracić.
<laughs> Jak nie, coś odpadło. Masz drogę już?
Ta.
To pakuj się za kierownicę. Go.
Ale spokojnie, spokojnie, bo tu króliki jakieś biegają.
Nie, kurczę, powiem ci, że ja nie wiem, no ten safe to jak my go doprowadzimy do porządku, to to będzie w ogóle cud, nie? Nie mamy nawet drzwi, stary, żeby nam nie wiało. Kurde, równie dobrze mogliśmy po prostu koła do palety zamontować, ty. Ty, ciekawe, żeby to... Ty, silnik tam wypadł.
What?
<laughs> No silnika też już nie mamy, po co nam?
Stop!
Ty, ale ciekawe, czy by tak działało, jakbyśmy jakoś zamontowali te koła do tego, do palety i pchali, kurczę. Ciekawe, czy by działało jako pojazd. By się kręciły.
Pewnie tak.
Nie lepiej to zamontować? Będzie przeszkadzał. No ja go wyrzucę przez przypadek, mówię ci. O! No i jest za duże obciążenie na tyle, panie. Będzie rzucać teraz, patrz. Prędzej było wyważone, teraz to tutaj ten przód będzie... Ty, odlecimy tym samochodem przecież. No patrz, jak się podnosi przód.
Dobrze.
Szkoda, że nie mamy, kurczę, tego. Żadnego samochodu czy czegokolwiek, żeby zamienić części. No nic się tu nie respi, tragedia jest jakaś. A jak się respi, to bez rzeczy.
Ej, no nie klikaj tak mocno.
No nie klikałem nic. Od dłuższego czasu nic nie klikałem. Z górki jechaliśmy to. Tak podnosi, kurde, bo niewyważone.
Dobra, czekaj, muszę zamontować.
Nie, no nie wierzę, nie.
Co jest?
No kręcimy się.
No, o!
Trzeba wyważyć dobrze, ty. No.
Oddawaj ten silnik, złodziej.
<laughs> Ja nic nie wziąłem, to ty mi tu dałeś to. Nie no, coś z kierowcą jest nie tak chyba.
Ja myślę, że jest zbieżność zła.
Ty, no nic tu nie ma w tej grze, no nic się nie respi. Coś tam jest? Chyba? Czy to kamień? Nie no, nic nie ma, no nie wierzę w to. Stary, jak my mamy tak daleko jechać, jak my kurczę paliwa nie mamy na tak długą trasę, nawet statku nigdzie nie było.
Tak naprawdę to my mamy nieskończone się paliwo. Niekończące się paliwo.
No tak, ale wiesz, no kurde, mięśnie też muszą odpocząć, to ile można pchać samochód, no. Nie, to bez kitu jest jakiś hardkorowy seed. Przecież tutaj my ogólnie nie spotkaliśmy w ogóle szansy na to, żeby jakkolwiek tym samochodem jechać tak daleko. Gdyby nie kanapa, stary, to nie ma szans.
Przynajmniej tereny
No takie górzyste bardzo.
O!
O, co to jest? O nie, no serio takie coś nam dajecie? Po tak długiej trasie, serio? Nie, to jest jakiś żart. Przepraszam bardzo, nawet no nic tu nie ma, no stare wiaderko jakieś. O, i jak coś tam było, to już nie ma. Wylało. O, i urwałem zderzak. Nie no. Skrzynka, ty, no nic tu nie ma, ty. Jedynie ktoś złotem, kurde, robi kiblu i znalazłem złoto i to tyle.
Nie, ja nie mogę.
Nie rzucaj we mnie wiaderkiem, zaraz nie będziesz miał, kurde, napędu i zobaczymy. O coś zahaczyliśmy.
Coś się zaczepiłeś mnie.
O! Dobra, udało się. No nie! No nie wierzę.
No jaki koleś, no nie. No zaraz idziesz do domu zaraz.
<laughs> Nie wytrzymam, ty. O, dobra, udało się.
No czekaj! Zaraz będzie...
Próbuję jakoś tak, żeby wiesz, żeby w dobrym miejscu stać, a nie
Ale cisza, kurde. Cisza, natura. Deszcz, hemoglobina.
H2O.
Wulkan, chmury. Wszystko mam.
Jak na wakacjach.
Trawa, piasek, drewno, beton. Pochwalę się dzisiaj moją nową kietą.
Ale to koło pędzi, to duże takie.
Fajnie się kręci, nie?
No, jak skacze nawet.
Tylko my mamy chyba kręcące się koła. Coś mi się wydaje. Żaden tego jeszcze nie odkrył.
Ty, przerwany asfalt tam był, widziałeś?
To był asfalt, kurde, DLC.
To jest jakieś nieporozumienie.
Ale kurczę, że budynku żadnego nie było.
No był, stacja, bez lutu. Znowu. Powiem tak, jeżeli spotkamy kolejny budynek, który będzie bez lutu, to mi się wydaje, że trzeba byłoby nowy save wystartować. Statek po lewej.
Gdzie?
No po lewej.
Ej, no nic nie ma, nie?
Totalnie nic tu nie ma, jest tragedia. Nie, jeżeli tak będziemy dalej, kurde, jechać i nic nie będzie, a jak już będzie, to będzie bez lutu, to serio trzeba zmienić save'a, bo trzeba od nowa wystartować, bo tragedia będzie po prostu.
Nie jest tylko trawa i trawa.
Co nie? Budynek by dali z fajnym lutem.
Ej, w sumie, dobra, blisko ten statek. Myślałem, że dalej jest ten statek.
Co, jedziemy na statek?
Tak, zatankujemy. Może się uda uratować ten safe.
O! Powiedziałeś i już pa, skaczemy.
No chłop, co ten triki robi. Na deskorolkach tak nie potrafię, a ten samochodem.
<laughs>
O, o. O, robi, robi.
Ty, chyba drugiej, no.
Ej, gdzie ta dziura? Od drugiej strony, nie?
Zaraz się okaże, że w ogóle statku też lutu nie będzie. Ty, a może od tamtej jednak?
Nie ma dziury. No kurde, oszuście.
Ty, ale pa, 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 jakie drifty. Kurde, czekaj. O, zawracamy. Dobra. No nie wierzę, no.
Co jest?
<laughs> Skill!
Tu ludzie na BMX-ach tak nie robią.
Ty, no gdzie ta dziura? No nie no,
Ej, bo on leży trochę na boku i chyba...
statek bez dziury, no nie.
Ty czekaj, tam była chyba.
Gdzie? A tu, ty, może wejdziemy, możemy spróbować. W kraba się trzeba tutaj zamienić. Co? Jest tam coś?
O, no.
Ale beczki chyba nie wyciągniemy. Ja od końca zobaczę. Ta tutaj w rogu na pewno ma coś fajnego.
Ulej.
O! I gaz, pa, widzisz? Mówiłem, że ma coś fajnego.
Diesel.
13 litrów.
Kurde, wziął, nie wiem, osikał na... O, gaz. Ile masz gazu?
13.
O, to ja mam więcej.
Dobra, dobra, nie chwal się. Super, że mamy paliwo, tylko nie mamy chłodnicy.
Full. I chodź.
No, to jedziemy dalej. Ty, tam coś widzę, a to jest kamień chyba, dobra.
Pierwszy raz mam full w tym.
No nie wierzę, jak to się obraca, nie? No to jest jedyny minus napędu kanapowego, nie?
No bo to nie jest jeszcze doskonały napad. Jest masa udoskonaleń potrzebna.
No mi się wydaje, że podstawowym udoskonaleniem to będą jakieś kurde skrzydła czy coś, które jak się będziemy lekko przechylać, to one będą od razu, wiesz.
Trzeba dać koła po bokach po prostu. <laughs> Kół jak w rowerze taki, w rowerku.
Czekaj, bo zgubiłem ty, w którą... A dobrze chyba jedziemy. O, jest droga przed nami. Ty, coś tam jest? Ty!
O!
Jest!
Kurde, ty, a skąd? Chyba są auta! Warsztat!
Co? Jaki warsztat?
Autobus!
O kurde, o i spadek FPS-ów.
I samochód. I nie mam broni i coś tam chodzi.
I spadek FPS-ów też jest, ty. Dobra, są koła. Jest silnik. Nie ma chłodnicy. Bagażnik też jest. Ja idę zobaczyć, czy pod ladą jest jakaś broń. Nie ma nic.
Weź go wyjaśnij, bo tam chodzi.
Ale nie mam czym go wyjaśnić. Ty, <gasps> jest kałach, dobra.
Nie powiedz mu, że jego mama coś tam.
Twoja mama coś tam. No nie ma, mam mnie gdzieś, słuchaj. Ale mam kałacha. O, nie ma.
Jak jesteś hungry, to sobie zrób kanapkę.
O chłopie, co znalazłem? Gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie jesteś? Pa, lampa Aladyna.
Odsuń się, odsuń się!
Pa, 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 pa.
Ty, opoczyj lampę Aladyna.
No, nie da się chyba.
Ten panie na kijmie taka lampa.
Chyba nie działa. Dobra, powiedz mi, co my robimy w takim razie? Czy my... Jejku, te spadki FPS-ów to jest tragedia, to jest minus grania multika.
Ej, u mnie w miarę dobrze to chodzi.
No u mnie po prostu przycina co jakiś czas. Ale jest to irytujące.
Tu jest trabancik.
Towar.
Ty, tu jest 70 litrów gazu wrąbane. <laughs>
Gdzie? Do czego?
W autobusie.
O nie, on na diesel jeździ. No powiem ci, że chyba jedyne co możemy wziąć to jest ten Trabant. Ale potrzebujemy olej, żeby zrobić mieszankę. No oleju byśmy potrzebowali, żeby go uruchomić.
Dobra, to wskrzeszamy tamten nasz.
Ale nie mamy, i tak nie mamy chłodnicy. On nie ma chłodnicy.
Zapomniałem.
Chyba że znajdziemy gdzieś, ty.
Chyba że gdzieś tu leży.
No, rozejrzyj się. Ja też się rozejrzę tutaj.
O, mam.
Masz chłodnicę? Nice.
Tylko wody chyba, nie wiem, czy będzie.
Ja tu gdzieś widziałem wodę. Dobra, mam trochę wody. Nie za dużo, ale trochę. Zamontowałeś już? Ty, dobra. Mamy trochę wody, żeby nam starczyło na podróż. Udało mi się łącznie zebrać 1,6 litra na 5.
Może się uda.
No, musi się udać. Ale będziemy potrzebować wodę, jak gdzieś znajdziemy jeszcze, nie?
Dobra, ładuj się.
Ja jeszcze tutaj popatrzę. Tu jest olej. O, woda 0,1. A tam na górze? Empty. O. Dobra, spadamy stąd, bo tutaj, kurde, niemiłe rzeczy się dzieją. Mamy 1,8, super.
Czy my nie mamy lamp?
No, nie mamy. <laughs> Biorę jedno, ja biorę drugie.
Kurde, przyciemniane, sportowe.
Przyszli, rozkradli i pojechali. Dobra, ja się pakuję. Ty, a drzwi nie mamy? A nie, ojeju. Kurde.
No są, eleganckie.
Szkoda, że z autobusu nie można.
Tylko z tyłu nie ma.
Dobra, wreszcie muszę pchać. Dawaj, jeszcze dzień robię.